Mamy dzisiaj Dzień Radia. Witamy księdza naszego Roberta Rybę, który jest właśnie w radio, prowadzi audycję w Radio Fara, i panią Magdalenę, która jest ekspertką w dziedzinie radia, prowadzi reportaże, wywiady i zna się na tej aparaturze takiej właśnie dziwnej dla nas, ale profesjonalnej i ważnej w radio. Także
Prawda? Na mikrofonie jest gąbka, która zbiera te wszystkie takie, to teraz na przykład słychać, jak mówię TS i takie różne ten, prawda? Mikrofon wygląda tak do końca, prawda? Ale gdy nałożymy gąbkę, już wygląda ładnie, prawda? Jest inaczej. Więc gąbka troszeczkę.
Ktoś z Was wie, co robi dziennikarz? Macie jakieś pomysły? Pisze gazety, no co jeszcze?
A jakie danie lubisz najbardziej?
I wtedy to radio nazywało się Radiem Ave Maria, dopiero po latach zmieniło swoją nazwę i zaczęło się od transmisji pasterki. Wiecie, co to jest pasterka, nie? No więc zaczęło się wszystko właśnie od transmisji pasterki. Później powstało też w Krośnie drugie radio, Radio Fara. Są prostsze, ale waszym zadaniem będzie przeczytanie ich jak najwyraźniej. Ja wam będę trzymać mikrofon, ale trzymając między zębami kciuk. To takie ćwiczenie trochę też radiowe, ale też między innymi tych, którzy w teatrach pracują, takie ćwiczenie na dykcję. Czyli wkładacie sobie między zęby kciuk i z tym kciukiem będziecie czytać, dobra? No.
Budy z kowalem pa.
<laughs>
Wezwać trzeba by lekarza. Niezmieszany.
Żeby nas zrozumieli, mając palec w ustach, prawda? To jest dobre ćwiczenie do tego, żeby wyraźnie mówić, prawda? Bo to nas ćwiczy, prawda? Jak sobie zagryziemy palec, czy kciuk, czy cokolwiek troszeczkę i chcemy mówić, to muszą nas rozumieć, prawda? Będzie inny głos, ale i tak nas ktoś rozumie, prawda? Więc trzeba wiele ćwiczeń do tego. Pracując nad Fara, ale ze względu na to, że możemy dzisiaj troszeczkę o radiu opowiedzieć, to wam troszeczkę też chcemy opowiedzieć. Mieliście recytację, dobra, szósta A, proszę bardzo. Tymek, Tymek, chodź. Chodź. Słuchamy dokładnie, co Tymek mówi, dobrze?
Więc tak, wszystko zaczęło się od marzenia. To jest taki przykład na to, że warto marzyć, bo marzenia się potrafią spełniać nawet w bardzo niespodziewany sposób. To jest ksiądz Marian Reichel, być może go znacie, być może o nim słyszeliście. I on 26 lat temu zamarzył sobie, no pewnie już 27, zamarzył sobie, żeby było radio w Jarosławiu. Lokalna katolicka rozgłośnia radiowa. I to marzenie powoli zaczął realizować mimo wielu kłód, które miał z różnych stron rzucane pod nogi.
W Pełkińszczynie z tego słynie, że w nim zawsze chrząszcz w nim trzcinie, a chrząszcz orzekł niezmieszany.
Wie, co to jest. Kaseta, tak jest, to jest taka mini kaseta magnetofonowa do nagrywań różnych, prawda? Dyskietka, taki dysk mały, prawda? Teraz już w komputerach nawet nie ma wejścia na takie coś, nie?
Ale taką kamerę nową.
To sprawiło, będzie prościej.
To jest właśnie to. Nie to.
Co spowodowało, że ksiądz zaczął interesować się dziennikarstwem?
Myślę, że decyzja księdza arcybiskupa Adama Szala, który skierował mnie do pracy w radiu w archidiecezji przemyskiej. Tak naprawdę wcześniej się nie interesowałem radiem, jakoś nie miałem związku z radiem, ale właśnie ta decyzja księdza arcybiskupa wpłynęła na to, że mogłem pracować w radiu i mogę dalej i jestem z tego bardzo zadowolony.
Skąd pani czerpie pomysły do audycji radiowych?
Pomysły to najczęściej z życia. Najczęściej przychodzą same. Ważne, żeby mieć otwarte oczy, żeby patrzeć na świat, na tych ludzi, których się spotyka. Pomysły znajdą się gdzieś pomiędzy nimi. Zawsze jakaś ciekawa rozmowa, jakieś ciekawe wydarzenie. Na brak pomysłów narzekać nie można.
Czy ksiądz zaliczy jakąś śmieszną wpadkę na żywo?
Oj, niemało ich było, ale jedną taką, którą pamiętam, to to właśnie, że w momencie, gdy trwała modlitwa radiowa, gdzie te radiosłuchacze mogli dzwonić i modlić się z nami, w czasie rozważania zapomniałem ściągnąć swojego mikrofonu na konsolecie. No i po prostu jak odbierałem telefon z kolejnym słuchaczem, który dzwonił, to wszystko poszło na antenę.
Jaka najciekawsza audycja zapadła pani w pamięć?
O, tych by pewnie było dużo. Ostatnio robiłam bardzo fajną audycję o pisarzach. Jestem w takiej grupie pisarzy na Facebooku i zapytałam ich o to, czym dla nich jest pisanie. Odpowiedzi były bardzo, bardzo różne, bardzo fajne i to było też takie bardzo motywujące. No i później oczywiście tą audycję im tam wrzuciłam, więc te głosy, które były po audycji, też były bardzo motywujące do pracy. Ale z takich wydarzeń jeszcze pozaaudycyjnych, no to na pewno Światowe Dni Młodzieży, na których miałam akredytację prasową, byłam w Krakowie w tych najważniejszych wydarzeniach. Niesamowite doświadczenie. Bardzo fajna rzecz.